W świecie polskiego kina i telewizji istnieją postaci, które na zawsze zapisują się w pamięci widzów, a ich talenty mimo upływu lat wciąż zachwycają. Jedną z takich ikon jest bez wątpienia Anna Seniuk. Jej aktorskie umiejętności od lat przyciągają uwagę, a w pamięci widzów pozostają niezatarte ślady. Anna Seniuk zadebiutowała w 1963 roku, kiedy to wcieliła się w rolę Magiedy w psychologicznym dramacie Weekendy. Ta pierwsza rola otworzyła jej drzwi do wielu niezapomnianych filmów i seriali, jednak to postać Magiedy Karwowskiej z ulubionego przez Polaków serialu Czterdziestolatek przyniosła jej największą popularność. W swej karierze Seniuk wystąpiła w wielu znakomitych produkcjach, takich jak Potop, Panna z Wilka czy Szaleństwa Panny Ewy. Ci, którzy śledzą polskie kino, z pewnością mieli okazję podziwiać jej talent na ekranie. Co ciekawe, nie wszyscy wiedzą, że Anna Seniuk ma znanego syna, który również czyni karierę w przemyśle rozrywkowym, jest nim Grzegorz Małecki, który wywodzi się z jednego z zespołów artystycznych związanych z serialem Czterdziestolatek. Próba wiedzy o polskich aktorach i aktorkach z czasów PRL-u może być interesującym wyzwaniem. Można by powiedzieć, że jesteś prawdziwym znawcą, jeśli zdobędziesz 100 punktów. Po teście znajdziesz kolejną część artykułu. Anna Seniuk została wyróżniona wieloma prestiżowymi nagrodami za swoje aktorskie kreacje. Wśród najważniejszych z nich można wymienić Nagrodę Prezesa Rady Ministrów drugiego stopnia, telekamerę dla najlepszej aktorki, a także telemaskę za najlepszą aktorkę w telewizji polskiej. Ponadto otrzymała również Nagrodę Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego za osiągnięcia teatralne. W roku 2024 przywróciła swoją obecność na ekranie, biorąc udział w romantycznej komedii Nic na siłę, w której zagrała Halinę Madej. Choć twarz Seniuk jest rozpoznawana przez wszystkich widzów telewizji polskiej, mało kto zdaje sobie sprawę, że jej syn Grzegorz Małecki również wkroczył na ścieżkę artystyczną. Grzegorz to absolwent Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie i laureat prestiżowych nagród, który występował na deskach największych teatrów, m.in. Teatru Narodowego w Warszawie. Widownia zna go z ról w serialach takich jak Egzamin z życia, Barwy szczęścia, Na dobre i na złe oraz Ojciec Mateusz. Anna Seniuk ma także córkę, Magdalenę Małecką-Wippich, która również jest związana ze światem sztuki, jednak jej droga jest nieco inna, ponieważ jest reżyserką, autorką tekstów, altowiolistką oraz kamerzystką. Magdalena ukończyła Uniwersytet Muzyczny imienia Fryderyka Chopina w Warszawie i współpracowała z wieloma znakomitymi kompozytorami, w tym z Krzesimirem Dębskim. Ciekawym aspektem życia artystycznego Anny Seniuk jest jej książka, poświęcona jej niezwykłej matce, zatytułowana Anna Seniuk. Nietypowa baba jestem, która jest zapisem rozmowy matki z córką. Tego typu publikacje dają nam nie tylko wgląd w życie osobiste artystów, ale również przybliżają ich twórcze inspiracje i zawodowe zmagania. Czy to nie fascynujące, że życie i kariera Anny Seniuk są tak pełne pasji i talentu? To dowód, że prawdziwa sztuka nigdy nie gaśnie, a jej twórcy nadal potrafią zaskakiwać widzów swoim niezwykłym darem w każdym pokoleniu.